Hej! Chwilę. Zamknęłam okno, ale moja siostra gra na dole na pianinie, więc chyba słychać. Dzisiaj uznałam, że opowiem o tym, jak zamknęłam się na miesiąc w domu, o tym, co robiłam, dlaczego tak zrobiłam w ogóle i jak miesiąc zmienił kompletnie mnie. Już chyba o tym mówiłam, nie zawsze byłam taka jak teraz. Ja w ogóle zakładając kanał, nie myślałam w ogóle o tym, że mogę dostawać tyle wiadomości, o tym, że kogoś motywuję, czy zarażałam pozytywną energią. Jakby pierwsze filmiki moje to były dwadzieścia cztery godziny jem jak Kevin. Bo po prostu chciałam tworzyć na YouTubie filmy dla rozrywki, ale nie myślałam o tym, że ja moim stylem życia czy tak dalej mogę kogoś motywować, czy właśnie zarażać energią dobrą. I jak powiedziałam o tym, że poświęciłam sobie właśnie taki miesiąc w moim życiu, który mnie tak zmienił bardzo, bardzo, to nie myślałam, że tyle osób się zainteresuje tym, więc jestem. Może zacznijmy, jaki był cel tego. Ja po prostu zdecydowałam się, że przez miesiąc skupię się na sobie i nie będę wychodziła z domu. Więc tak, uważam, że musi się zdarzyć w naszym życiu coś bardzo traumatycznego, coś niefajnego, albo musi nam się po prostu znudzić nasze życie. I u mnie właśnie tak było, że ja już miałam dosyć wszystkiego, miałam dosyć tego, że się nie rozwijam, po prostu stanęłam w miejscu i byłam strasznie sfrustrowana. Wszystko mnie zaczęło irytować, byłam zła na wszystkich wokół i na siebie. Znudziło mi się to, że co piątek wychodziłam do znajomych, irytowała mnie szkoła i właśnie dobrze się złożyło to, bo przeszliśmy na naukę zdalną, więc mogłam zamknąć się na miesiąc. Ale no, czułam, że tracę czas. Przelatywał mi każdy dzień. Bardzo nie chciałam być też sama i bałam się samotności i bałam się ciszy. I to jest i dziwne, i bardzo normalne. Zrobiłam wszystko, żeby zagłuszyć tą ciszę u siebie w głowie. To było chore, jak ja teraz o tym pomyślę. Ja budziłam się rano, od razu włączałam muzykę na fulla, ale wydaje mi się, że większość ludzi boi się tej samotności, ale tak naprawdę nie boimy się samotności, boimy się być sami ze sobą, a nie jest aż tak źle. Jest właśnie najlepiej na świecie, jak jest się samemu ze sobą. Będę o tym na pewno więcej mówiła w innych filmikach. Chcę właśnie trochę opowiedzieć o tym, jak było przed tym wszystkim, bo teraz jakby pokazuję się z tej strony dobrej, ale nie zawsze było dobrze. Ja nie żyłam w ogóle swoim życiem. Bardziej skupiałam się na innych ludziach i nawet to nie było tak, że mnie interesowały tam jakieś osoby, czy interesowało mnie życie i też sobie wmawiałam, że ja potrzebuję ludzi do życia. Sobie to wmawiałam, że jestem duszą towarzystwa, że ja bez ludzi nie umiem żyć, że ja potrzebuję ludzi, bo wtedy czuję się najlepiej. Cały czas siebie okłamywałam i po prostu nie chciałam być sama. I to jest problem, bo tu nie chodzi o ludzi. Ludzie są okej, ale nie można na nich polegać. Później ludzie wpływają na twój nastrój, na twój humor, to jakimi ludźmi się otaczasz, taką osobą później jesteś. W gronie ludzi mega ambitnych będziesz bardziej ambitny i będziesz więcej pracować. A jak będziesz w gronie osób, które żyją z weekendu na weekend, po prostu takie, wiecie, życie jakoś to będzie, to też wszystko się przekłada na nas. Podsumowując, trzeba pokochać bycie samemu.
i później dopiero można z innymi ludźmi obcować. I też myślałam o tym, kogo ja lubię, jakimi ludźmi lubię się otaczać. I pierwsze, co to mi przyszło, którzy są bardzo pozytywni. Uwielbiałam takich ludzi z taką mega dobrą energią, z uśmiechem na twarzy. Do takich ludzi ciągnie. I zawsze miałam takie sprzeczności w sobie, bo z jednej strony ja zawsze o siebie dbałam i miałam takie myśli, że pracuję na swoją przyszłość i tak dalej. Zawsze miałam tą taką motywację w sobie, coś na mnie czeka i że spełnię tam swoje jakieś marzenia, a z drugiej strony taka kompletna autodestrukcja. To, co robię, jest bez sensu, szkoła jest bez sensu. Przytłaczała mnie taka normalność, taka teraźniejszość, uleganie takim negatywnym myślom, takie poddawanie się. Cały czas byłam w takiej strefie bezpiecznej komfortu, brak wiary w siebie, wiary w to, że uda mi się coś <laughs> zrobić. I właśnie ludźmi, którymi się otaczałam, którzy na pewno oglądają, jestem im wszystkim wdzięczna, bo mnóstwo wspomnień. Niektórzy byli naprawdę moimi przyjaciółmi, dużo przeżyliśmy, ale na przykład do dnia dzisiejszego nie odezwali się ani słowem. Ja to rozumiem, nie muszą. Wydaje mi się, że ja im nic nie zrobiłam i nie mam do nich żadnych jakichś pretensji czy coś. W jednym momencie rozchodzą się drogi, każdy ma jakieś inne plany na przyszłość i tak dalej, więc to była kwestia czasu. A też jak ma się takich prawdziwych przyjaciół, to nawet nie trzeba mieć ze sobą takiego stałego kontaktu, bo zawsze będzie to taka dobra nić porozumienia, bo każdy ma swoje życie. Podsumowując to, <laughs> jaka byłam, to właśnie miałam zawsze takie przeczucie, że stać mnie na więcej. Marnuję czas, jakby myślicie, że chcecie coś zrobić, ale powstrzymujecie się sami przed tym i wtedy rodzi się taka straszna frustracja, bo macie wykreowane w swojej głowie, co byście chcieli robić, ale przez brak wiary w siebie i przez te negatywne wszystkie myśli zapominamy o tym i tak czas przelatuje przed oczami, więc tak Tak było. Pamiętam dokładnie ten dzień, kiedy zdecydowałam się odciąć od wszystkiego. Było już tak, że właśnie chodziliśmy do szkoły. Ja co tydzień i tak spotykałam się z znajomymi, żeby wychodzić, imprezki. I teraz tak patrząc, to nie jest nic złego w wychodzeniu do znajomych, tylko najpierw trzeba zacząć tak kontrolować swoje życie i ogarnąć je. Wszystko da się ze sobą połączyć. Ja na przykład teraz jestem w stanie wychodzić do znajomych na imprezy. Robię to rzadko. Teraz mogę sobie pozwolić. Wszystko już sobie tak poukładam w głowie, że to nie zmieni moich jakichś planów czy ambicji na przyszłość. Nie rozleniwiają mnie już imprezy. Dobra, ja będę szczera, bo nie będę owijała w bawełnę. Ja tak mówię o tych imprezach i imprezach, ale mam dziewiętnaście lat jak coś. Nie każdy ma problem z tym, ale dla mnie właśnie imprezy to była taka odskocznia od rzeczywistości, rozładowanie stresu. I teraz wyglądam takiego aniołka, ale właśnie w zeszłym roku miałam kompletny chaos w głowie. No, więc mówię szczerze, jak, jak jest i jak było. Przeszłość wpływa na nas. Każdy jakoś inaczej odreagowuje bycie nieszczęśliwym.
Przejdźmy do rzeczy. Zamknięcie w domu. Ja zrobiłam to w listopadzie. Pamiętam właśnie, że w piątek wyszłam na imprezkę i zobaczyłam, jakie to jest bez sensu. Tak po prostu miałam, tak się obudziłam i miałam takie... Każdy piątek zaczął wyglądać tak samo. Doszłam do tego momentu, gdzie już nie mogło być lepiej. Nie dało się mieć, nie wiem, grubszej imprezy, poznać jeszcze kogoś lepszego, fajniejszego. Jakby to się wszystko skończyło. I uświadomiłam sobie, jak wszystko jest bez sensu. Co to ma być w ogóle, co ja robię. Pamiętam, że obudziłam się i sobie tak wszystko to uświadomiłam. I trzeba coś zmienić. Jeżeli ja czegoś nie zmienię, nie wezmę się za siebie, to jakby cały czas będzie tak samo. Ja nie umiałam wytrzymać już tego, żeby nastąpiła taka duża zmiana. To wydaje mi się, że właśnie musicie się na maksa znudzić twoje życie. Albo na przykład zmiana przychodzi tak o. I to też się nazywa przebudzenie spirytualne, spiritual awakening. I nie chcę o tym za dużo mówić, ale właśnie to się wydarzyło u mnie. Ja kiedyś słysząc o tym, jak ktoś opowiadał o wierze, to dla mnie zawsze to było takie bardzo abstrakcyjne, bo nie przeżyłam tego, tego przebudzenia, że nagle, wiecie, jest się takim zakochanym w życiu, nie umiałam tego pojąć. Jak ja słucham takich osób, dla mnie to było takie, wiecie, psycho. I wiem, że można być mega szczęśliwym, zmotywowanym bez spirytualnego przebudzenia. U mnie akurat to jest taka ważna część i nie jestem aż tak zafiksowana na tym punkcie, że wiecie, dziękuję Bogu za wszystko, co mam i tak dalej. Boję się o tym tutaj mówić, bo mnie kiedyś też to irytowało. Jak ja słyszałam Bóg, wiara, to miałam od razu y, kościół, religia, a to kompletnie nie chodzi o to, ale dla swojego bezpieczeństwa, nie no, po prostu nie chcę tego poruszać. Może kiedyś. Opowiem o tym dniu właśnie, kiedy miałam to przebudzenie. Teraz to będzie trochę takie psycho, ale <laughs> muszę o tym powiedzieć. Pamiętam, że pierwszy raz popatrzyłam w lustro. Tutaj zawsze jak siedzę ym, na kanapie, nie skupiłam się jakoś tak zewnętrznie na tym, jak wyglądam, tylko strasznie skupiłam się na moich oczach. Jak ktoś o tym mówi, to to jest yy, trochę... Siedziałam, patrzyłam się w moje oczy i dostrzegłam w ogóle, jaki mam kolor oczu, jak wygląda cała tęczówka. Zaczęłam dostrzegać takie małe rzeczy, na których nigdy się nie skupiłam. Właśnie pogoda, słońce, natura, oczy. Ja teraz nie umiem sobie tego wytłumaczyć. I cisza. I siedziałam w takiej ciszy dosłownie i patrzyłam się na siebie, ale to był tylko taki jeden dzień. Chyba siedziałam tak pół godziny i zaczęłam myśleć, że jak to wszystko, co robiłam do tej pory, nie miało sensu. Tak sobie uświadomiłam, co jest istotne i dostrzegłam taką teraźniejszość, taki kompletny spokój, bardzo duży przypływ motywacji. Może o tym więcej opowiem, jeżeli by was to interesowało, ale wydaje mi się, że to jest takie abstrakcyjne do opowiadania, bo to jest coś takiego, jakbyś, jakby się opowiadało swój sen, bo to jest coś, co po prostu przychodzi i da się samemu zrobić przebudzenia. To jakby przychodzi, dlatego nie wiem, czy warto o tym opowiadać.
Jak dostałam takiej dużej motywacji, to uznałam, że zrobię sobie miesiąc, w którym ogarnę swoje życie. Po pierwsze, najpierw nie chciałam w ogóle tracić znajomych żadnych, ale wyszło na to, robiąc ten miesiąc, straciłam większość znajomych. <laughs> Dla mnie to było coś niesamowitego. Nie musiałam nikomu pisać, odmawiać spotkań. Chciałam po prostu zrobić eksperyment. Jak przychodził ten piątek, do nikogo nie pisałam. Zauważyłam, że mija jeden piątek, mija drugi piątek, nikt się do mnie nie odzywał. Kompletnie nikt. Co się dzieje u mnie? Dlaczego nie wychodzę? I uświadomiłam sobie, czy to naprawdę są osoby, z którymi ja się chcę zadawać, przyjaźnić, jeżeli tylko mi zależało na relacji. Jeżeli ktoś nie jest zainteresowany tobą, nie chodź za nim, szanuj siebie, self-respect, nie chodź za kimś, kto macie w dupie. Więc ze znajomymi poszło łatwo, wszystko się przesortowało. Miałam zeszyt, który dostałam od mojej siostry i to był mój pamiętnik i w nim już dawno pisałam. Pierwsze, co chciałam w ten miesiąc, stać się jak najlepszą osobą, jaką mogę być. Cały czas pisałam wszystkie myśli, jakie miałam. Najpierw musiałam zacząć od tego, żeby siebie zaakceptować, zaakceptować przeszłość, zaakceptować to, kim ja jestem. Bardzo dużo myślałam o tym, co wpłynęło na to, jaka ja jestem. Miesiąc analizowania siebie. Właśnie bardzo polecam założyć sobie zeszyt, jakiś taki pamiętnik, żeby wszystko wyrzucić z siebie. Po pierwsze, wybaczyć sobie, żeby nie mieć żadnych wątów, zaakceptować to, co się stało kiedyś. Uświadomiłam sobie bardzo dużo rzeczy przez samo myślenie. Różne miałam takie pytania egzystencjalne. Zastanawiałam się, kim chcę być, analizować, co lubię robić, co mi sprawia najwięcej frajdy. Kolejna rzecz, coś, czego nie uczą nas w szkole. Myśli tworzą naszą rzeczywistość. I jeżeli w głowie będzie się mówiło, nie dam rady, jestem samotna i tak dalej, to wszystko tworzy naszą rzeczywistość. Jeżeli cały czas będzie się miało takie myśli w głowie, że to będzie źle, trzeba wymusić na sobie. Przez ten miesiąc się skupiłam, żeby kompletnie zmienić swój mindset, bo jak już dowiedziałam się, dotarło do mnie to, jak mówimy, myślimy, sprawia, jak jest ogólnie wokół nas. To jest tak banalne do zrobienia. Codziennie wstawałam i mówiłam, mam mnóstwo motywacji do działania, bo wiem, że w przyszłości uda mi się osiągnąć wszystko, co zechcę. Jedyną osobą, która tworzy jakieś limity, to jestem ja. Ty tutaj się tworzą w głowie. Jak ma się takie pozytywne myśli, że się uda, to się uda. Bo będzie się tak przekonanym. Ja zrobiłam sobie kartkę listopad i napisałam wszystko, co chcę zrobić. Zainteresowałam się, co robić, żeby było tylko i wyłącznie lepiej. Zaczęłam robić medytację. Medytacja pozwoliła mi jakby wszystkie te negatywne takie myśli, to nie są nasze myśli. Najczęściej to jest jakieś nasze takie ego. Je trzeba kompletnie wymazać. I medytacja mi właśnie w tym pomogła. Jak pojawiała się jakaś taka negatywna myśl, typu bez sensu jest to wszystko, dlaczego ja tak myślę? Widziałam i umiałam je kontrolować, że one nie wpływały na mnie, na moje samopoczucie. Nie, czemu tak myślę? Czemu nie wierzysz w siebie?
Wierzysz w siebie, uda ci się zrobić wszystko. Myśli tworzą naszą rzeczywistość, to jest tyle w temacie. Mają niesamowitą siłę, nigdy nie będzie dobrze i nie będziesz szczęśliwy, jak będziesz cały czas po prostu dobijać się i będzie autodestrukcja. Zawsze rano wstawałam szósta, siódma, robiłam medytację, później czytałam książkę przez pół godziny. Ja miałam odnoszącą się samorozwoju, takie tylko czytam. Kompletnie przestałam słuchać muzyki, jakiejkolwiek. Muzyka zagłusza tą ciszę, taki czysty umysł. Miałam tą rozpiskę i napisałam sobie wszystko, ile będę poświęcała czasu na naukę, cele postanowienia na miesiąc i przykleiłam sobie taką kartkę na ścianę, że cały czas na nią mogłam patrzeć i sobie przypominać te takie istotne rzeczy. Zaczęłam też myśleć o YouTubie, żeby zacząć nagrywać, żeby ćwiczyć self-love. Zaczęłam dostrzegać coś, czego nigdy nie dostrzegałam, czyli naturę, otoczenie. Bardzo często wychodziłam o szóstej, o siódmej na wschody słońca, do lasu na spacer i jeździłam na deskorolce, czy jeździłam do piekarni po chleb, na rowerze, mega wcześniej rano. Uwielbiałam poranki, wstawać przed wszystkimi. Zaczęłam sobie szanować tak ten czas i ile mogę porobić fajnych rzeczy. Takie planowanie dnia pozwala ci właśnie na kontrolę, o wiele lepiej się czujesz i o to też chodzi w tej rzeczywistości naszej, na świecie, w życiu. Najlepsze jest w tym życiu to takie proste życie, te robienie takich prostych rzeczy, prostych czynności. Trzeba dostrzec to, co jest tutaj, tu i teraz i tym się cieszyć. Poświęciłam, myślałam, że miesiąc, bo z miesiąca zmieniło się na dwa miesiące. W sumie to nawet nie na dwa miesiące, tylko do teraz tak jest, że głównie siedzę w domu, bo czuję się ze sobą najlepiej. Na początku właśnie myślałam, że będę tęskniła za ludźmi, ale później jak sobie wszystko uświadomiłam, nie będę wychodziła do ludzi, przy których i tak czuję się samotna. Szkoda mojego czasu, mogę się skupić na czymś lepszym, za co sobie podziękuję w przyszłości. Po prostu skupić się na sobie, bo to moje życie. Zaakceptowałam siebie tak w stu procentach, że nagle zobaczyłam, że mogę wszystko. Zaczęłam po prostu też myśleć więcej o przyszłości, o tym, że ode mnie wszystko zależy, że nie mogę siedzieć na miejscu i nic nie robić, bo później <laughs> będę cierpiała z tego powodu. Mam sporo planów, ale na wszystko trzeba sobie samemu zapracować, niczego się nie dostanie za darmo i we wszystko trzeba włożyć wysiłek i energię. I my jako ludzie jesteśmy bardzo ambitni, tylko brakuje nam wiary w siebie i nie jesteśmy świadomi tego, że myśli tworzą naszą rzeczywistość. Dla mnie najważniejsze, żeby mieć zorganizowany dzień, bo jak nie, to mogę się przewracać z boku na bok, bo nie będę miała po prostu tej motywacji, żeby wstać z łóżka w ogóle. Robienie najprostszych rzeczy nawet motywuje nas, żeby w ogóle wstać. To właśnie może być wstaję rano, idę na spacer, robię sobie maseczkę na twarz. Chodzi o taką prostą organizację i o robienie takich zwykłych, <laughs> prostych rzeczy, dosłownie, bo jest tyle czasu, że da się robić wszystko. Gdyby nie ten właśnie taki miesiąc, to mnie tutaj dzisiaj by nie było. W Polecam każdemu zrobić taki reset. Na pewno do końca życia będziesz z sobą. Czym szybciej będzie się miało dobrą relację, panowało nad swoimi myślami, to będzie tylko lepiej. Ja też mam gorsze dni, gdzie mam jakieś chwile zwątpienia, ale w taki sposób testujemy siebie. To jest ten wysiłek, żeby pokonywać te negatywne myśli. Trzeba cały czas walczyć o siebie. I tak, wydaje mi się, że powiedziałam o wszystkim. Później już nie miałam potrzeby wychodzenia z domu. Teraz już nawet wychodzę częściej. Jak już poświęcam swój czas, to na kogoś, kogo lubię. I żyjemy tak długo, czemu nie zrobić sobie takiego miesiąca przerwy, relaksu? Nawet jeżeli stracisz dziewięćdziesiąt pięć procent znajomych, no to to nie byli twoi znajomi, więc ci to wyjdzie tylko na rękę. Plusy jeszcze polubiłam przebywać sama ze sobą. Chciałam docenić właśnie taką ciszę, której się bałam, unikałam. Kompletnie przestałam później słuchać muzyki i zauważyć, że te wszystkie problemy, które sobie sami tworzymy w głowie, kompletnie nie mają sensu w naszym życiu, na świecie. Jesteśmy tacy malutcy, patrząc na przestrzeni też całego twojego życia, za dziesięć lat, z czym teraz masz kłopoty, bo o tym nawet nie będziesz pamiętać. Albo to będzie jakiś taki segment w twoim życiu. Więc to by było na tyle. To była moja historia. To był taki miesiąc, który zmienił mój mindset. Miesiąc, który poświęciłam sobie. Dziękuję sobie za to. Odnalazłam taki wewnętrzny spokój. Rozgadałam się. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie za długi. I na marginesie chciałabym też nagrać filmik albo Q and A zaburzenia odżywiania, albo jak poprawić relacje z jedzeniem, ponieważ za chwilę jest lato. Żeby być fit i pięknym na lato, trzeba mieć dobrą relację z jedzeniem, więc zostawię komentarz pod filmem, żeby zadawać pytania. Zrobię też Q and A na Instagramie, zanim będę nagrywała film. Wezmę i stamtąd, i stąd pytania, bo bardzo dużo dostaję wiadomości prywatnych na temat tam liczenia kalorii, słodyczy, odchudzaniu, bez efektu jojo i tak dalej, więc chcę poświęcić temu też film. To by było na tyle. Lecę robić obiad. Zapraszam na Instagram Sara Cwalina, bo jestem tam teraz bardziej aktywna. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam i że o niczym nie zapomniałam, bo jak tak to będzie mi smutno. Dzięki. Pa, pa. Bo taki szybki live tutorial. I to jest coś bardzo prostego. Wyciszenie się, czyli medytacja albo spacery, cokolwiek. Wyciszenie siebie, tych wszystkich myśli. Później ćwiczenie, jakakolwiek aktywność fizyczna. Trzecie, książki, podcasty, czyli coś, co sprawi, że będziemy myśleć i co nas skłoni w ogóle do myślenia, do refleksji na temat życia. Czwarte to natura, obserwowanie tego, jaka ziemia jest piękna i to, co nas otacza, jak jest niesamowite. A piąte to tworzenie, wyrażanie siebie przez malowanie, muzykę, po prostu kreowanie czegoś. O to chodzi właśnie w życiu.